No witam wszystkich. Dzisiaj sobota, znowu jestem na tym polu, co ostatnio. Jak widać, taki transport. Dobra, idę kopać, jak coś znajdę, to nagram. No, do zobaczenia. No wlazłem ledwo co na pole i pierwszy dołek taki płytki i wyskoczyła, że tak powiem, dupka od naboju. Jak widać, obłupane. No dobra, zapowiada się ciekawie. Może coś jeszcze ciekawego wyskoczy. No dobra, no do zobaczenia. No parę metrów dalej, z takiego dość nawet sporego dołka wyskoczył nam taki łańcuch. Jak widać, myślałem, że coś śmieciowego, że jakiś malutki gwóźdź czy coś, bo strasznie piszczał wykrywacz, ale weźmie się na złom będzie. No dobra, do następnego dołka. No kolejny płytki dołek, już zasypany i tym razem wyskoczyło na takie kółko. Nie wiem, od czego to może być. Albo jest w środku jakby jakiś gwint czy coś. Jak widać, takie obrzeże. Na początku myślałem, że to jakaś nakrętka może od silnika, od komara albo coś, ale coś innego to jest. No dobra. Biorę fant i idę. No jakieś 30 metrów dalej wyskoczyła nam coś takiego. Taki jakby kawałek materiału jakiegoś metalu czy coś. Dość grube. Wagę też swoją ma. Nie chcę ostrości złapać, kurwa. O, to jak widać. Grube jest. No dobra. Biorę fanta i idę dalej. No na razie. No już jestem bliżej, jestem już bliżej lasu i z takiego dość płytkiego dołka wyskoczyła taka znajdka. Na początku myślałem, że to jest łuska, ale kształt ma w ogóle inny, trochę takie wygięty, coś wystaje. To nie jest ziemia. Tu jest zapchane ziemią. Więc spróbuję to nagrać. Tu jakieś dwa otwory ma. O, tak jak widać. Tu jest ziemia napchana, a tu coś wystaje. Takie łączenie. Nie wiem, co to jest. Dobra, idę dalej, dojdę do lasu i wejdę tutaj. Zobaczę, może coś wyskoczy. No, do zobaczenia. No już bardzo blisko lasu wyskoczyła nam pierwsza moneta. Jest to boratynka. Stan średni, mam chyba dwie w domu. To będzie trzecia. Jak widać. Wrócę na drugą stronę.
Jest trochę zasyfiona, ale cieszy bardzo. Lepsze to niż jakieś 10 groszy PRL czy coś takiego. Dobra, idę dalej. Może coś jeszcze wyskoczy ciekawego. No do zobaczenia. Na kolejny płytki dołek. Tym razem wyskoczyła pierwsza, taka duża kulka od muszkietu. Jak widać. Przechodzę sobie teraz w tą stronę, może coś będzie ciekawego. No dobra, jak coś wyskoczy, jakiś fajny fan czy coś, no to nagram. Nie będę na przykład nagrywał jakichś drucików czy coś, bo to bez sensu. No dobra, no do zobaczenia. A kolejny płytki dołek jeszcze nie zasypany, ale zaraz zasypię. Znowu trafiła się kulka od muszkietu. Dobra, idę dalej, no do zobaczenia. No przed chwilą z takiego dołka bardzo ciężko się tu kopie. Jestem w tych brzozach. Wyskoczyła taka pasta. Nie wiem, co to jest. Ogólnie nie zbieram past, ale ta ma jakieś ciekawe litery. Wezmę ją do domu. Wyczyszczę i zobaczę, co to jest. No dobra, jak coś jeszcze będzie ciekawego, to nagram. No do zobaczenia. No witam ponownie z takiego dość płytkiego dołka. Jestem w tych brzozach i wyskoczyła mi taka pasta. Ogólnie past nie zbieram. Tą wezmę akurat do domu i przeczyszczę, bo jakieś ciekawe napisy na niej są. Nie wiem, co to jest za w ogóle pasta. Tutaj bardzo ciężko się kopie, jestem w tych brzozach. No dobra, nie przedłużając. Pamięci nie będę zapełniał sobie na telefonie. Idę dalej. No do zobaczenia. No jestem ponownie. Przechodziłem ten lasek, ale nic ciekawego nie było. Jakieś buty, nie buty. No jak kiedyś to zakupywali wszystkie śmieci. Wyszedłem na pole. Z takiego znowu płytkiego dołka wyskoczyła taka blaszka. Widziałem, od czego to jest, ale zapomniałem. Kolega mi pisał. A chyba takie z 10 może w domu. No jak widać, trochę wygięte. Ale fant jest i cieszy. Kurde, ta ostrość. Będę musiał kupić jakiś lepszy nagrywator. Dobra, porobię zdjęcia, będzie lepiej widać. No, do zobaczenia. No, kilka metrów dalej znowu wyskoczyła taka blaszka. Ta jest trochę zagięta. Tak jak widać, róg ma taki przygnieciony. Ogólnie nawet nieźle dzisiaj z wykopkami. Nie to co ostatnio. Ale dzisiaj na razie ani jednej łuski. Tak aż się sam zdziwiłem. No dobra, łusek mam około 1000, no to mi już niepotrzebne są. Dobra, idę dalej. No na razie. No jestem ponownie, że tak powiem, wykrakałem. Trafiła się pierwsza łuska dzisiaj. Wojenna.
Dobra, nie przedłużając, lecę dalej. No na razie. No tym razem znowu płytki dołek. Kolejna kulka wyskoczyła. Wcześniej znalazłem jakieś dwa odłamki metalu. Niby takie malutkie, ale ciężkie i grube nawet. A jak dodam zdjęcia, to będzie wszystko wiadomo co i jak. Dobra, lecę dalej, bo szkoda czasu. No na razie. No ponownie płytki dołek. Chodzę tutaj koło tych brzus na tym polu. I tym razem wyskoczył taki odłamek metalu, dość ciekawy. Gruby, takie wzorki ma, jak widać. Fajna znajdka. Wezmę ją do domu. Dobra, idę dalej. Jak coś jeszcze będzie, to nagram. No do zobaczenia. No znowu taki płytki dołek. Tym razem wyskoczyła łuska. Jak widać. Ucięta. Chodzę jeszcze około godziny i spierniczam do domu. Koło domu też coś trzeba porobić. Dobra, idę dalej. No na razie. No po jakichś 15 minutach z dość sporego dołka, aż sam się zdziwiłem, wyskoczyła łuska. Zawsze łuski były na wierzchu. Dobra. Chodzę jeszcze z 20-30 minut. Będę spadał, no bo odechciało już mi się trochę. Trzeba będzie coś pojechać zjeść. A dzisiaj już też trochę porobiłem przy domu, przy silniku, przy motorze tam pogrzebałem. No dobra, lecę dalej. No na razie. No jakieś 3-4 metry dalej wyskoczyło nam takie coś, taki trójkąt. Na początku myślałem, że to klamerka, ale coś innego to jest. Nie wiem co to. Pierwszy raz coś takiego mam. Nie wiem, jakby coś, to proszę o identyfikację. Dobra, przejdę tu jeszcze kawałek. Chcę wyrównać na wprost i przejdę z powrotem do komara i jadę do domu. No, do zobaczenia. No jestem ponownie. Wiatr się bardziej, coraz większy zrywa. A trafiła się kulka od muszkietu. Kolejna dzisiaj do kolekcji. Jak widać. Jak coś, to mogę jakieś rzeczy sprzedać czy coś. Jakby ktoś chciał na przykład kilka łusek czy coś, to mogę odsprzedać. Proszę pisać na Facebooku albo na YouTubie. Kulki, nie kulki, wszystko. Praktycznie, bo już tego mi zawala trochę miejsce i łusek mam około, żeby nie skłamać, 800. To też mogę sprzedać, jak ktoś chce. No dobra, lecę dalej. No na razie. No kolejny dołek już zasypany. Tym razem wyskoczył guzik. Jak widać, w takich krzakach był. No krzaki, no tak jakaś trawa czy coś. Było to wplątane. Dobra, jak coś jeszcze znajdę, to nagram. No do zobaczenia. No kolejny, znowu płytki taki dołek. Wyskoczyła kulka, trochę zmasakrowana, spłaszczona. Tutaj bardziej okrągła z tej strony.
Tutaj z tyłu widać splaszczone. Dobra, lecę dalej, bo coraz zimniej się robi i pogoda już trochę ciemniej się robi. Dobra, lecę dalej, no na razie. No kolejny znowu płytki taki dołek i wyskoczyło coś takiego, że tak powiem. Z jednej strony płaskie, z drugiej takie ma wypustkę. Łap ty kurde rozdzielczość, ten ostrość. Dobra. Może złapię teraz. No, coś takiego. Nie wiem, co to jest. Dobra, idę dalej, no nara. No znowu taki płytki kolejny dołek i kolejna łuska się trafiła. Dobra, idę dalej. No kolejny dołek, tym razem coś takiego wyskoczyło, jakby płaskownik z dziurami. Nie wiem, od czego to jest. Dobra, idę dalej, bo mam mało pamięci już na telefonie. To na razie. No witam, no dzisiaj już kończę wykopki. Tam jeszcze po drodze chyba ze dwie czy trzy. No, znalazłem łuski, tak to nic ciekawego nie ma. Jeszcze około tygodnia tutaj chodzenia jest, może nawet nie. No dobra, widać sprzęt już naszykowany do jazdy. Dobra, jadę, bo już mam mało na telefonie pamięci i jeszcze muszę filmik zrobić. No, do zobaczenia.